Dzisiaj zaprezentuję, jak obecnie wygląda moje poddasze. Nadmieniam, że prace dalej trwają, dlatego pokażę dzisiaj tylko, że tak powiem, co nieco. Wyglądało to tak. Wracamy do obecnego stanu. Mój pierwotny plan zakładał zrobienia tu trzech pokoi, korytarza i graciarni nad garażem, ale plany uległy zmianie i teraz są dwa pokoje, korytarz, graciarnia nad garażem, a także antresola. Plus oczywiście schowki za ściankami kolankowymi. Zrobię rundkę po całym poddaszu, a w międzyczasie opowiem o kosztach, jakie dotychczas zostały poniesione na pomurowanie ścianek działowych i kolankowych, elektryki i hydrauliki. Na te ścianki, które tu widać, poszło już dwieście osiemdziesiąt sztuk pustaków i myślę, że brakuje tu jeszcze ze sto sztuk. Ale na te dwieście osiemdziesiąt sztuk plus dziesięć worków kleju plus dwa worki cementu wydałem łącznie tysiąc siedemset czterdzieści złotych. Muruję sam. Elektryka. Tu jest mało obwodów, więc elektryka, materiał plus robocizna wyniosła mnie dwa tysiące dwieście pięćdziesiąt złotych. Brakuje jeszcze skrzynki, kabla zasilającego, ale o tym opowiem w materiale z podsumowaniu całej elektryki, yy, całego domu, dołu i góry. Dodam jeszcze, że w tych kosztach właśnie nie ma jeszcze skrzynki i kabla zasilającego. Hydraulika. Czyli podam koszt tylko rozprowadzenia rur do grzejników tu na poddaszu, bez kosztów samej skrzynki, wyprowadzenia pionów. Tylko same rozprowadzenie rur tu na górze. Koszt robocizny z materiałem to tysiąc dwieście złotych. O kosztach całej hydrauliki powiem więcej, jak tylko hydraulik zakończy pracę na dole. Do kosztów muszę jeszcze dodać wylewkę z worków, bo taką też używałem do zalania posadzek za ściankami kolankowymi. Zużyłem dwadzieścia dwa worki, czyli w sumie sto dziewięćdziesiąt osiem złotych. Podłoga oczywiście przed zalaniem została ocieplona podwójną warstwą styropianu na mijankę. Czyli podsumowując, tu co widać w dzisiejszym materiale, mam na myśli tylko ścianki, elektryka, hydraulika. To suma kosztów pięć tysięcy czterysta złotych. Pozdrawiam.